Od tego sezonu dyrektorem artystycznym NOSPR-u jest Lawrence Foster, jeden z najwybitniejszych dyrygentów swojego pokolenia, który przybywa do Katowic z olbrzymim doświadczeniem. Współpraca pomiędzy naszą orkiestrą a Lawrencem Fosterem od początku bardzo gładko się układała. Uważam, że od paru pierwszych taktów, które zagraliśmy razem, zaistniała pomiędzy nami bardzo dobra energia, dobra tak zwana chemia, która oczywiście bardzo ułatwia współpracę. Wydaje mi się, że stało się tak dlatego po części, ponieważ wyobrażenie o brzmieniu orkiestry symfonicznej, którą Lawrence Foster próbuje osiągnąć, jest zbliżone do estetyki dźwiękowej oraz walorów dźwiękowych, które nasza orkiestra od lat już posiada i z których nasza orkiestra jest znana. Nasza orkiestra bardzo docenia nie tylko wieloletnią znajomość repertuaru symfonicznego posiadaną przez maestro Fostera, lecz także jego olbrzymie zaangażowanie i głębię, którą osiąga w swoich interpretacjach. Jesteśmy też bardzo wdzięczni za sposób, w jaki nas mobilizuje do dalszego rozwoju i do wspólnego muzykowania.
Bardzo wszyscy cieszymy się na tą już pełną współpracę z maestro Lawrencem Fosterem. Dla nas, dla muzyków orkiestry jest to niesamowicie inspirująca rzecz pracować z takim artystą, wybitnym dyrygentem, ale muzykiem i fantastyczną osobą. W kontaktach z maestro Fosterem orkiestra tak jakby może od niego usłyszeć wiele, wiele ciekawych anegdot na temat jego współpracy z tak znanymi muzykami światowej sławy, solistami jak Arthur Rubinstein, Jacqueline du Pré, Paul Hindemith. To są naprawdę takie nazwiska, które większość osób, przynajmniej z mojego pokolenia, zna tylko z nagrań czy jakichś książek. A tutaj jest osoba, która miała bezpośredni kontakt i współpracowała na scenie z tymi artystami. Myślę, że to jest niezwykle wzbogacające pracę. Oprócz oczywiście takiej codziennej pracy dyrektora z orkiestrą, mamy możliwość właśnie też wielu rozmów na tematy muzyczne i okołomuzyczne, tak to nazwę. I jest to niezwykle inspirujące dla nas.
Ja jestem zawsze pod wielkim wrażeniem, gdy gramy koncerty instrumentalne z solistami pod batutą Lawrence'a Fostera, ponieważ jest on dyrygentem, który niesamowicie uważnie potrafi słuchać solisty i znakomicie wyczuwa oraz przewiduje wszystko, co solista przekazuje swoją grą, a jest to naprawdę wielka sztuka. Wydaje mi się, że łączy się po prostu to z tym, że sam jest znakomitym muzykiem i to od razu u niego można wyczuć.
Lawrence Foster ma niesamowite poczucie humoru.
które jest bardzo, bym powiedział, wyrafinowane i inteligentne na najwyższym poziomie. Myślę, że na próbach również wyłapywanie właśnie i jego różnych sugestii czy takich małych żartów jest też bardzo miłą częścią pracy.